Wakacje rozpoczęte. Zanim jednak uczniowie opuścili szkolne mury, wiele się u nas w regionie działo. Było sportowo, biesiadnie i jubileuszowo. Zapraszam więc na filmowy skrót wydarzeń minionych tygodni.
Jednocześnie z ostatnim szkolnym dzwonkiem doceniono uczniów za wybitne wyniki w nauce. W Strzeleczkach uzdolnionej młodzieży nie brakuje. Przy okazji zakończenia roku szkolnego wójt Marek Pietruszka po raz kolejny nagrodził najzdolniejszych uczniów z całej gminy. W ich ręce trafiły stypendia za wysokie wyniki w nauce i osiągnięcia sportowe. Rodzicom gratulowano uzdolnionych dzieci, a nagrodzonym życzono dalszych sukcesów.
Dzisiaj po raz piąty w, w sali Gminnego Ośrodku Kultury w Strzeleczkach zostały rozdane stypendia wójta gminy Strzeleczki. W kategorii najlepszy uczeń, najlepsza uczennica, ale również w kategorii sportowej. Przewidzieliśmy w tym roku trzy kategorie, a w zasadzie cztery. Jedna, która przewidywała dla stypendia dla uczniów, którzy mieli zarówno świetne osiągi w nauce, jak i świetne osiągi w sporcie. A czwarta, ostatnia była przewidziana dla osób, które miały, zdobywały czołowe miejsca na olimpiadach, tych ogólnopolskich i wojewódzkich. Cieszę się, że w tak małej gminie jak gmina Strzeleczki promuje się zdolnych uczniów, których nam nie brakuje. To są prawdziwe orły, które z pewnością kiedyś osiągną sukces i są to osoby i dzieci, uczniowie, z których jestem dumny. Z tego miejsca chciałem podziękować rodzicom za ogromne zaangażowanie, ale również dla grona pedagogicznego, bez którego wkładu pewnie wiele rzeczy nie miałoby miejsca. Dziękuję serdecznie i życzę Wam miłych wakacji.
osiemnastego czerwca w Gminnym Centrum Kultury w Gogolinie było kolorowo, tanecznie i wokalnie. To za sprawą najmłodszych artystów z gminy Gogolin, bo w placówce odbyło się zakończenie roku artystycznego dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Scenę opanowali uczestnicy tegorocznych zajęć, którzy wraz z instruktorami przygotowywali swoje występy. Były prezentacje taneczne jak balet, hip-hop czy mażoretki Arriva. Było też wokalnie i instrumentalnie, dzięki gitarzystom, dęciakom, klawiszowcom i bębniarzom. Każdy z nich otrzymał pamiątkowe dyplomy i upominki. sześć kilometrów wymagającej trasy, trzydzieści przeszkód, pot i łzy. Tak w skrócie można podsumować morderczy wyścig terenowy O K R Run dwa tysiące dziewiętnaście, w którym w biegu głównym udział wzięło ponad sto sześćdziesiąt osób. Dodatkowo dla młodszych sportowców przygotowano mini trasę z torem przeszkód.
No z pasji, tak żeby sprawdzić siebie, jak, gdzie umiem dobiec, w którym miejscu zdobędę. Jak widać, udało się pierwsze, więc nie spodziewałem się.
ósmego czerwca na Otmęckim Stadionie trzeba było nastawić się na przeprawę przez piekło, wciągające błoto, czołganie się pod drutem kolczastym i przeszkody rodem z placu ćwiczeń komandosów. Jeżeli ktoś brał już udział w takich imprezach, wiedział, jaki poziom trudności na niego czeka. Łatwo nie miało także kilkunastu śmiałków, którzy wzięli udział w zawodach w wyciskaniu sztangi leżąc w dwóch kategoriach boju i na ilość. W gminie Walce obchodzono dwudzieste drugie dni gminy. Niedzielne popołudnie spędzono pod hasłem Polsko-czeska biesiada integracyjna. Po życzeniach udanej zabawy scenę oddano artystom, a tych nie brakowało, szczególnie wśród najmłodszych mieszkańców gminy. Publiczność oklaskiwała wspaniale prezentujące się przedszkolaki w iście wiosennym repertuarze. Podobnie żywiołowo i tanecznie było podczas występów młodszych klas waleckiej podstawówki. W tym roku na gości festynu czekała niezła muzyczna gratka, wspólny koncert muzyków z Altenkirchen, Krapkowic i Walec, którzy najpierw ćwiczyli podczas międzynarodowych warsztatów. Biesiadnie zrobiło się podczas występu gwiazd telewizji T V S. Duet rodzinny, czyli Klaudia i Kasia Chwołka, rozśpiewały publiczność w całym namiocie. Finałową petardę z konfetti i sztucznymi ogniami zafundowali publice artyści z disco-polowej formacji Freaky Boys. Szereg atrakcji czekał na najmłodszych w czwartek dwudziestego czerwca w Brożcu. Pod hasłem Kinderkunstag świętowała cała miejscowość. Tego popołudnia nikt nie mógł narzekać na nudę. Wspólne święto wszystkich dzieci rozpoczęło się od występów artystycznych najmłodszych mieszkańców Brożca i Kromołowa. Wszystkich oklaskiwała licznie zgromadzona publiczność. Na tym jednak imprezy dla dzieci nie skończono. Prawdziwym hitem wśród młodszych i starszych gości festynu były alpaki, które były najczęściej przytulane, głaskane i karmione marchewką.
Klub siatkarski P V Volley Krapkowice świętuje dziesięciolecie powstania i przy okazji wspiera rehabilitację dziecka jednego z siatkarzy. Oficjalna część jubileuszu odbyła się siódmego czerwca w Krapkowickim Domu Kultury. Dziesięć lat temu zaczynali jako paczka miłośników siatkówki. Wtedy było ich sześć osób. Teraz jest ich ponad stu dwudziestu zawodników w kilku grupach. Z pasji przyjaciół zrodziła się niesamowita siatkarska rodzina. Pasję na pewno ma wspaniały duet stojący na czele P V Volley Krapkowice, czyli Jagoda Makselon i Robert Malek, którzy w piątek nie tylko zbierali z każdej strony gratulacje i słowa uznania za prowadzenie klubu, ale też obficie dziękowali za wsparcie przez te wszystkie lata.
Tym razem to już koniec naszego filmowego skrótu. Zapraszam jednak do lektury Tygodnika Krapkowickiego w każdy wtorek.